Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałem poinformować dzisiaj o jednej kwestii, która dotyczy mnie osobiście, stąd występuję dzisiaj wyjątkowo tu przed Państwem sam. Mianowicie dwa dni temu Sąd Apelacyjny w Warszawie, Wydział Karny, wydał wyrok, w którym nakazał zapłacić mi trzydzieści pięć tysięcy złotych zadośćuczynienia z tytułu nielegalnego, bezpodstawnego zatrzymania, które miało miejsce dokładnie pięć lat temu. I w wyniku tego orzeczenia poprzednie orzeczenie Sądu Okręgowego stało się prawomocne w zakresie ustaleń faktycznych i Skarb Państwa jest zobowiązany wypłacić mi trzydzieści pięć tysięcy. Otóż, proszę Państwa, zgodnie z zasadami Kodeksu Postępowania Karnego, w sytuacji, w której Skarb Państwa musi wypłacić osobie zatrzymywanej zadośćuczynienie, wówczas Skarbowi Państwa przysługuje roszczenie regresowe, tak zwane, czyli roszczenie zwrotne do osób, które podjęły decyzję o tym nielegalnym zatrzymaniu. W tym przypadku <clears throat> formalnie decyzję podjął prokurator Jędruszczak z prokuratury regionalnej w Poznaniu pod nadzorem swego prokuratora regionalnego pana Motaskiego, ale tak naprawdę z akt postępowania, do której już Skarb Państwa posiada na ten temat wiedzę, bo posiada na ten temat wiedzę prokurator generalny, wynika, że wszelkie decyzje w tej sprawie były prowadzone, konsultowane, decydowane przez pana prokuratora Bogdana Święczkowskiego i pana Zbigniewa Ziobro. W tej sytuacji uważam, że prokurator generalny ma nie tylko prawo, ale i obowiązek wystąpić z roszczeniem regresowym do tych dwóch panów, być może solidarnie z prokuratorami, którzy bezpośrednio podejmowali decyzję w tej sprawie, o stosowną zapłatę. Wydaje mi się, że takie działanie byłoby uzasadnione, miałoby podstawę w kodeksie postępowania karnego i stanowiłoby też klamrę dla tej całej historii Polnordu, która tak bardzo mnie obciążała. Proszę Państwa, badałem zagadnienie tego, w ilu miejscach pojawiły się informacje o fałszywych oskarżeniach na mój temat. To są tysiące wpisów, tysiące różnych programów radiowych, telewizyjnych i taki był cel tego działania. Chodziło o to, żeby pozbawić mnie dobrego imienia, chodziło o to, żeby uniemożliwić mi ówczesną działalność. Ja byłem wówczas adwokatem głównych osób z opozycji, pana przewodniczącego Rady Europejskiej Donalda Tuska, Radosława Sikorskiego, wielu innych polityków ówczesnej Platformy Obywatelskiej korzystały z mojej pomocy prawnej w sprawach głównie politycznych. Reprezentowałem Donalda Tuska przed komisjami śledczymi, jego rodzinę przed komisjami śledczymi.
Reprezentowałem go również w postępowaniach, gdzie występował jako świadek w, w sprawach tak zwanych śledztw okołosmoleńskich. I stąd poszło na mnie główne uderzenie. Tak jest we wszystkich państwach, gdzie buduje, buduje się totalitaryzm. Ta, tak jest we wszystkich państwach, gdzie buduje się państwo no, niedemokratyczne. Pierwsze uderzenie idzie w adwokatów, ludzi opozycji. To nie jest przypadek, że ustawa Wielkiej Brytanii, która no, sankcjonowała Rosję, pierwsza ustawa, która sankcjonowała Rosję Putina, była imienia i nazwiska adwokata, który został bezpodstawnie osadzony w więzieniu w Rosji i zmarł, Magnińskiego, Romana Magnińskiego. Myślę, że takie były też plany PiSu. To widać z dokumentacji, do której już mam dostęp jako pokrzywdzony w wielu tych postępowaniach, które się toczą, że całe państwo przygotowywało różnego rodzaju działania. To nie dotyczyło tylko spółki Polnord. Chciano, szukano różnych innych spraw przeciwko mnie. Trałowano klientów, wypytywano ich, próbowano znaleźć jakieś działania o charakterze nieścisłości podatkowych. To wszystko było robione po to, aby uderzyć w adwokata, który reprezentował ludzi opozycji. To były praktyki państwa totalitarnego i dlatego winni powinni ponieść odpowiedzialność. Chciałem też Państwa poinformować, że składam dzisiaj zawiadomienie na funkcjonariuszy C B A, którzy bezpośrednio prowadzili to postępowanie. Oni wiedząc, że C B A w ogóle nie ma prawa do zajmowania się tego typu sprawami, bo to nie jest policja polityczna, no, prowadzili to postępowanie, wykonywali różne czynności. Pan Artur Chudziński, pan Wojciech Murawski będą głównymi wskazanymi w tym zawiadomieniu. Myślę, że powinni podnieść odpowiedzialność karną w związku z przekroczeniem swoich uprawnień, niedopełnieniem obowiązków i to robili w interesie partii, którą wspierali, czyli Prawa i Sprawiedliwości, czyli naruszyli artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf dwa, bo robili to w interesie osób, które no, były ich pracodawcami. Tak naprawdę w związku z tym robili to w interesie osobistym swoim, bo chcieli w ten sposób uzyskiwać dalsze szczeble kariery, czy w tym przypadku funkcjonariuszy C B A, czy w niektórych innych przypadkach dotyczyło to funkcjonariuszy, prokuratorów pracujących w prokuraturze. Tyle Państwu mam do powiedzenia. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, bardzo proszę. Jeżeli nie ma pytań, bardzo Państwu dziękuję.